Cześć. Ciśniemy w sobotę 20 lipca na maksa. Dzisiaj chciałbym Tobie pokazać taki schemat Product Launchy, który wykorzystuje m.in. Simon Sinek, Paweł Danielewski i inni marketerzy do tworzenia kampanii sprzedażowych swoich produktów. Schemat jest podzielony na trzy części. Pierwsza, druga, trzecia. I każda z tych części jest podzielona na dni, czyli pierwsze 3 dni, drugie 3 dni i trzecie 3 dni. I tak, pierwsze 3 dni dotyczą punktu why. Dlaczego dany potencjalny klient powinien od Ciebie kupić dany produkt? Musisz go uświadomić, dlaczego on ten produkt powinien mieć. Pokazujesz mu to w trzech krótkich odsłonach. Może być to film, może to być jakiś artykuł, mogą być to posty na Twoich social mediach. Uświadamiasz go, dlaczego ten produkt jest tak ważny, że on po prostu musi go mieć. Nie może, ale musi go mieć i musi go mieć natychmiast. W momencie, gdy uświadomisz Twojego potencjalnego klienta w tych trzech punktach, czyli dzień po dniu, dlaczego ten produkt jest tak ważny i dlaczego on go musi kupić, przechodzisz do kolejnego punktu, drugiego, którym jest how, czyli jak. Jak Twój potencjalny klient ma uwierzyć, że akurat ten produkt, ołówek czy cokolwiek innego jest dobrej jakości? Jak ma uwierzyć, że Ty sprzedajesz dobry produkt? Musisz mu pokazać Na przykład, nie wiem, twoich innych klientów, którzy wystawili tobie opinię i ty im sprzedałeś produkty, że jesteś osobą, której należy zaufać. Twoje produkty wszystkie, które sprzedajesz, są po prostu wysokiej jakości, bardzo dobrze działają i wpływają na klientów. I to również przedstawiasz w trzech krótkich odsłonach, filmach czy jakichś tam postach. I w momencie, gdy już twój klient będzie uświadomiony, będzie miał pokazane, że no, ty nie jesteś, nie wiem, z Marsa, z Wenus i produkty, które sprzedajesz, faktycznie sprzedajesz, masz na to potwierdzenie swoich innych klientów. Robisz trzeci punkt. Trzeci punkt to jest co? Co musi zrobić ten klient, aby właśnie mógł ten produkt, o którym mówiłeś tutaj w pierwszej odsłonie, w drugiej odsłonie, żeby on mógł ten produkt również zdobyć, czyli nie wiem, umówić się z tobą na konsultację, kupić go od ciebie, pobrać jakiś darmowy PDF, który go później przeniesie po zapisie na liście do sprzedaży twojego produktu. Też musisz w trzech odsłonach różnych pokazać mu, co ten klient musi zrobić, żeby ten produkt mógł mieć u siebie, żeby mógł go wdrożyć do siebie, do swojego biznesu. Także trzy bardzo ważne punkty do kampanii reklamowych, sprzedażowych produktów. Product Launche. Why, how, what, what według Simona Sinka, ale też innych marketerów, między innymi Pawła Danielewskiego z Polski, którzy wykorzystują właśnie ten schemat do sprzedaży produktów. Także jeżeli zamierzasz sprzedawać swoje produkty, bądź już sprzedajesz, natomiast nie wykorzystujesz tej, powiedziałbym, dźwigni w schemacie trzech bardzo ważnych punktów, no to spróbuj sobie wykorzystać ją, sprawdzić u siebie, jak ona zadziała. Czyli jeszcze raz przypominam, pierwsze 3 dni to jest why, czyli uświadomienie, dlaczego powinien ten produkt znaleźć się u Twojego klienta. Drugi punkt how, czyli jak on ma uwierzyć, jak ma się przekonać, że ten produkt jest naprawdę dobry, który Ty sprzedajesz, że Ty istniejesz, że nie jesteś firmą krzak. No i trzecia bardzo ważna rzecz, what, co on musi zrobić, żeby ten produkt natychmiast mógł od Ciebie otrzymać, albo żeby mógł do swojego biznesu jakąś usługę od Ciebie wdrożyć. Także spróbuj, wykorzystaj to, no i zobaczysz, czy to u Ciebie zadziała. Daj mi też znać w komentarzu, co sądzisz o tej technice, o tym schemacie Product Launch. Czy wykorzystywałeś już ten sposób właśnie sprzedaży produktów? No i jak to było u Ciebie? Jestem bardzo ciekawy.
Jak co, to zapraszamy do Gdyni albo do Gdańska, Sopotu, Trójmiasta na przepiękną plażę, morze w sezonie. Jest po prostu zarąbiste. Wpadajcie. Jeżeli jeszcze nigdy nie byłeś w Trójmieście na plaży, no to nie czekaj, bo nie ma sensu czekać. Wsiadaj w pociąg albo do samochodu, albo w samolot i po prostu przybądź tutaj, jest po prostu zarąbiście. Trójmiasto, w ogóle plaża, klimat, woda, też Hel. Władysławowo, Półwysep właśnie, Władysławowo, Puck, Hel, no przepiękne miejsce. Także polecam bardzo. Wiecie, że takie chodzenie po wodzie, po piasku nad morzem to jest samo zdrowie. Jod, te sprawy, wiecie. Po prostu trzeba przyjechać i spróbować, zobaczyć. Naprawdę. 100%.
To u nas na plaży nawet takie atrakcje, zaraz wam pokażę jakie możecie spotkać, także wpadajcie, wbijajcie, nie zastanawiajcie się nawet, patrzcie. Także warto zobaczyć na plaży namioty. Nie wiem, czy to są bezdomni, czy to są jacyś wczasowicze, którzy za darmo sobie tutaj są, ale warto. Tym letnim i mokrym akcentem ja dzisiaj kończę. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się jutro. Jeszcze kilka ujęć i ciśniemy na maksa do jutra. Hej. Ale mnie dzik wystraszył, słuchajcie, ale duża lucha. Zaraz wam pokażę, jeżeli mi się uda. Na szczęście pobiegła w drugą stronę, nie w moją, bo no mogłoby być ciężko. Dobra. Ja pędzę do auta. Kilka obrazków jeszcze i do juterka.